Wielki mistrz kina i reżyser wybitnych filmów kryminalnych Alfred Hitchcock, zapytany kiedyś o przepis na najlepszy film sensacyjny, dał taką prostą odpowiedź. Powinno się zacząć od trzęsienia ziemi, a potem to już napięcie powinno tylko rosnąć. Podobnie było z wyprawą drugiej eskadry Pacyfiku, wysłanej z Bałtyku na pomoc oblężonemu Port Artur podczas wojny rosyjsko-japońskiej w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Zaczęło się źle, a potem było już tylko gorzej. Witam, mam na imię Gregor i zapraszam na kolejny odcinek Morskich Opowieści. Wojna rosyjsko-japońska była zdecydowanie najbardziej upokarzającą porażką, jaką poniosło Imperium Rosyjskie, a bitwa pod Cuszimą była najbardziej celebrowaną bitwą w całym konflikcie. To była bitwa, która zniszczyła morale marynarki wojennej Imperium Rosyjskiego. Ta porażka, jedna z wielu, jakie poniosła Rosja, ostatecznie unicestwiła nadzieję dworu carskiego na odniesienie zwycięstwa nad Japończykami. Pokazała także, jak słabe stało się Imperium Rosyjskie w ostatnich latach. Bitwa pod Cuszimą była tylko ostatnim akcentem fatalnej podróży, która została od początku źle zaplanowana i podjęta była jedynie w desperackiej próbie uwolnienia rosyjskiej eskadry więzionej na Pacyfiku. Dla carskiego dworu wyprawa rosyjskiej drugiej eskadry miała się stać powodem do wstydu, o którym chciałoby się jak najszybciej zapomnieć. W czasie podróży na Daleki Wschód ta armada stała się źródłem wielu poważnych incydentów międzynarodowych i napięć dyplomatycznych pomiędzy Rosją i innymi potęgami europejskimi. Nie wspominając już o podróży, o której można powiedzieć droga przez piekło dla ludzi służących na pokładach okrętów wchodzących w skład eskadry. Oprócz tego ta podróż stała się dla wielu przyszłych dowódców marynarki wojennej podręcznikowym wręcz przykładem, w jaki sposób nie prowadzić długotrwałej operacji morskiej. Historia drugiej eskadry Pacyfiku rozpoczęła się, gdy stało się jasne, że pierwsza eskadra stacjonująca w Port Artur ma kłopoty. Ze względu na swoją lokalizację rosyjski port Port Artur okazał się większym problemem niż był tego wart. Jedyny niezamarzający rosyjski port na Dalekim Wschodzie znajdował się na końcu półwyspu i był otoczony wzgórzami. Oznaczało to, że Japończycy nie tylko nie mieliby trudności z odcięciem połączeń z Port Artur, ale także z wykorzystaniem okolicznych wzniesień, aby ostrzeliwać tamtejszą eskadrę.
Nie ułatwiało życia również to, że wejście do wspomnianego portu było dość płytkie, co oznacza, że większość dużych okrętów była uwięziona do czasu przypływu. Nie pomagało też to, że większość dowódców eskadry tak naprawdę nie miała wielkiej motywacji do prowadzenia agresywnych działań na morzu. Co najgorsze, dowódca eskadry, wiceadmirał Stepan Makarow, nawiasem mówiąc, był on zdecydowanie najzdolniejszym oficerem marynarki rosyjskiej w tym czasie, poległ podczas jednego z wypadów floty z Port Artur, gdy jego okręt, flagowy pancernik Pietropawłowsk, wszedł na minę i eksplodował. Z chwilą, gdy morskie siły rosyjskie na Dalekim Wschodzie zostały zablokowane, niejako odpowiedzią na tą sytuację było wysłanie jeszcze większej ilości okrętów na ratunek uwięzionym jednostkom w Port Artur i we Władywostoku. Na szczęście akurat Rosja carska miała do dyspozycji dwie inne floty w postaci bałtyckiej i czarnomorskiej. Plan polegał zasadniczo na zebraniu nowych sił i wysłaniu ich na odległość osiemnastu tysięcy mil, aby walczyć z Japończykami i uratować uwięzione tam eskadry. Trzeba przyznać, że nie był to plan ad hoc zrobiony na kolanie. Podobne scenariusze istniały już od kilku lat, że na wypadek wojny z Japonią zostaną tam wysłane posiłki drogą morską. Oczywiście był to projekt, który łatwiej zaplanować niż zrealizować. W tym momencie swojej historii Imperium Rosyjskie nie było dokładnie najpopularniejszym narodem w Europie, szczególnie dla Brytyjczyków, ani też nie posiadało żadnej bazy, w której eskadrę tej wielkości można byłoby przyjąć i zaopatrzyć w węgiel. Ponadto prawo międzynarodowe pozwalało krajom neutralnym odmówić udzielenia Rosji jakiejkolwiek pomocy. Ogromna większość rosyjskiej floty składała się z okrętów, które nigdy nie były przeznaczone do pływania po oceanach, nie mówiąc już o klimacie tropikalnym. Nie wspominając także o tym, że spora część okrętów, które miały zostać wysłane, była już dość zaawansowana wiekowo i została zasadniczo zdeklasowana przez nowoczesne, jak nowe czasy, japońskie okręty, których większość była wybudowana w Wielkiej Brytanii. Pomimo to miały być one wysłane przez pół świata na ratunek uwięzionym jednostkom. Ja wiem, co możecie sobie pomyśleć. Pomimo tych wszystkich wątpliwości, dlaczego Rosjanie nadal trzymali się swojego planu? Odpowiedź jest prosta. Wszystkie te wątpliwości były po prostu ignorowane.
Aby dowodzić tymi siłami, car wybrał kontradmirała Zinowija Rożestwienskiego. Był on doświadczonym weteranem wojny rosyjsko-tureckiej z lat tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i był najprawdopodobniej najlepszym wyborem z tego, co było dostępne. Był on znany z niezwykle wybuchowego temperamentu. Nierzadko dochodziło do rękoczynów w jego relacjach z krnąbrnymi marynarzami. W stosunku do oficerów musiał się niestety powstrzymywać, choć jak sobie wyobrażam, w niektórych przypadkach przychodziło mu to z wielkim trudem. Wymagający nie tylko od innych, ale i od siebie. Służąc we flocie czarnomorskiej na uzbrojonym parowcu Westa, brał udział w wojnie z Turcją, podczas której odznaczył się w walce z okrętem tureckim jedenastego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, za co został odznaczony orderem Świętego Jerzego czwartego stopnia. Z tą walką związany jest epizod charakteryzujący charakter Rożestwienskiego. Mianowicie walka polegała na tym, że rosyjski parowiec uciekał przed znacznie silniejszym tureckim pancernikiem Fethi Bulend. I choć rosyjscy artylerzyści, nad którymi dowodzenie po trzech godzinach walki przejął właśnie Rożestwienski, strzelali celniej od tureckich, to jednak ich pociski niewiele mogły zaszkodzić tureckiemu opancerzonemu okrętowi. Po powrocie do bazy dowódca Westy, kapitan Baranow, próbował przedstawić walkę w ten sposób, że rosyjski parowiec uszkodził i zmusił do ucieczki turecki pancernik. Poparli go w większości oficerowie Westy i rosyjscy wyżsi dowódcy, w tym admirał Makarow. Rożestwienski publicznie oskarżał się i spowodował tym wielki skandal na to, że przyznany mu order nie należy mu się i jakby pali go w piersi, a kreowanie go na bohatera za to, że przez pięć i pół godziny po prostu uciekał przed silniejszym przeciwnikiem, jest niegodne. Nic dziwnego, że nie był lubiany na wyższych szczeblach cesarskiej marynarki wojennej Rosji, ale nadal był raczej lubiany przez tych, którymi dowodził. Jak można się domyślać, od tego czasu panowie admirałowie Makarow i Rożestwienski, mówiąc delikatnie, nie przepadali za sobą. Był jeszcze jeden powód, dla którego dwaj panowie nie darzyli się zbytnią sympatią. Rożestwienski ożenił się z Olgą Antipową, nie mającą podobnie jak on arystokratycznego pochodzenia. W biografii admirała jest zaznaczone, że panna młoda nie wzniosła do małżeństwa żadnego posagu, więc wyglądało na to, że było to małżeństwo z miłości.
Małżonka przyszłego admirała nie była jednak zastraszoną owieczką, zawsze broniła swojego zdania, co w połączeniu z wulkanicznie wybuchowym charakterem jej męża nie rokowało nadziei na ciche i sielankowe życie. Była niezwykle zazdrosna o swojego wybranka i miała w zwyczaju wypytywać o wszystkie szczegóły dotyczące służby męża i jego ordynansów. Ci jednak byli całkowicie dyskretni. I tak, chociaż w kręgach carskiego dworu aż huczało od plotek o gorącym romansie Rożestwienskiego z piękną i inteligentną żoną admirała Makarowa, Kapitoliną Makarową, wszczęte przez zazdrosną Olgę Antipową dochodzenie zostało zawieszone z powodu braku dowodów. Decydującym momentem zwrotnym w karierze admirała było przygotowanie przez niego i dowodzenie oddziałem szkolno-artyleryjskim Floty Bałtyckiej ćwiczebnego pokazu strzelania z artylerii okrętowej w Rewelu na cześć wizytującego Rosję niemieckiego cesarza Wilhelma drugiego. Niemiecki gość cara był pod takim wrażeniem tego pokazu, że wychwalał Rożestwienskiego pod niebiosa. Biorąc także pod uwagę to, że admirał w porównaniu do innych członków marynarki wojennej Imperium Rosyjskiego nie był skorumpowany, a było to rzadkością w tamtych czasach, wydawać by się mogło, że był najwłaściwszym wyborem na dowódcę drugiej eskadry Pacyfiku. Siły, jakie reprezentowały okręty Floty Bałtyckiej wyznaczone do tej wyprawy na papierze, wyglądały imponująco. czterdzieści dwa okręty i statki, w tym siedem pancerników, dziewięć krążowników, które stanowiły główne siły, wraz z towarzyszącymi im niszczycielami, statkami pomocniczymi, okrętami szpitalnymi oraz uzbrojonym pospiesznie w kilka dział statkiem remontowym Kamczatka. Tu taki mały spoiler. Zapamiętajmy tę nazwę, bo to jeden z najbardziej znaczących członków całej wyprawy. Do całej tej armady została dołączona jedna jednostka specjalna. Statek szpitalny Orieł. Aby odróżnić go od drugiego orła w eskadrze pancernika Orieł, statkowi szpitalnemu nadano pseudonim Biały Orzeł. Na nim podróżowały głównie kobiety, jedyne panie w całej armadzie. Były to pielęgniarki, które zgłosiły się na ochotnika, aby wziąć udział w tej wojnie. Przełożoną tych wszystkich pań była Natalia Sievers.
Najnowsza ukochana admirała. Dwie kobiety, które go kochały, jego żona oraz już wtedy wdowa po Makarowie, czekały na niego w Petersburgu. Natomiast ta trzecia miłość dzieliła z admirałem niebezpieczeństwa całej podróży. Plan zakładał wyczarterowanie przez rząd rosyjski statków handlowych z niemieckich linii żeglugowych Hamburg Amerikanische Pakenfahrt Aktiengesellschaft. Hamburg, Ameryka, linie żeglugowe na dostarczenie i uzupełnienie zapasów węgla dla eskadry podczas całej podróży. Coś, co nigdy do tej pory nie było robione na taką skalę. Zwłaszcza że załadunek węgla był przedsięwzięciem samym w sobie niezwykle żmudnym, trudnym i niebezpiecznym. Nawet wtedy, gdy robiono to w porcie, a co dopiero na pełnym morzu, jak stało się w tym przypadku. Sama eskadra, jak można się wyrazić, to był taki miks różnego rodzaju okrętów. Począwszy od czterech zupełnie nowych pancerników typu Borodino, na których farba jeszcze nie zdążyła wyschnąć, poprzez inne, równie nowe i nowoczesne krążowniki, na przykład Oleg, Aurora, Swietłana, czy dwa krążowniki typu Żemczuk, kończąc na okrętach, które nigdy nie powinny brać udziału w jakiejkolwiek znaczącej bitwie morskiej. Znalazły się tam również takie okręty jak zbudowany jeszcze jako opancerzona fregata Władimir Monomach, okręt Urał oraz jeszcze parę miesięcy temu pływający jako spokojny statek pasażerski Kaiserin Maria Teresa, który teraz w pośpiechu został opancerzony i uzbrojony. I wreszcie trzydziestoletni, zbudowany jeszcze jako żaglowiec z pomocniczym napędem parowym krążownik admirał Nachimow. Wyglądało na to, że do eskadry wcielono wszystko, co pływało i nie uciekało na drzewo. Bo czemu nie? Jakość pracy wykonanej na niektórych okrętach była co najmniej wątpliwa. Na przykład pancernik Orieł zatonął w porcie w chwili, gdy już został przygotowywany do podróży. Najwyraźniej ktoś usunął część poszycia z kadłuba, nie zdając chyba sobie sprawy, że statek potrzebuje takiego poszycia i to w stanie nienaruszonym, aby mógł pozostać na powierzchni. Rożestwienski został również poinformowany, że ilość amunicji przeznaczonej dla eskadry jest wystarczająca na ewentualnie nadchodzącą bitwę i na tym koniec.
Natomiast nie zabrano ze sobą odpowiedniej ilości amunicji ćwiczebnej, która miałaby wystarczyć do przeprowadzenia jakichkolwiek prób w celu wyszkolenia artylerzystów okrętowych. Co jeszcze bardziej pogarszało sytuację, to fakt, że większość załóg była niczym więcej niż ledwo oderwanymi od pługa niewykształconymi poborowymi, którzy w większości pochodzili z lądowych terenów Rosji i nawet dotąd nigdy morza nie widzieli. Jak to ujął jeden z oficerów, połowa tej części załóg musiała zostać wszystkiego nauczona, ponieważ nic nie umiała, a druga połowa także musiała się wszystkiego nauczyć, ponieważ wszystko już zapomniała. Możecie się zastanawiać, dlaczego potężna flota bałtycka była w tak okropnym stanie? No cóż, dlatego, że większość doświadczonych załóg walczyła obecnie o życie w Port Artur. Znaczna liczba oficerów przydzielonych do eskadry Rożestwienskiego nie była czymś, co można byłoby nazwać lśniącymi przykładami profesjonalizmu, ponieważ wielu z nich często dosłownie wymykało się, aby upić się na lądzie, co nie bardzo odpowiadało admirałowi. Jednakże w końcu jakimś cudem piętnastego października tysiąc dziewięćset czwartego roku druga eskadra Pacyfiku wyruszyła w końcu w morze. I natychmiast zaczęły się nieszczęścia. Okręt flagowy Rożestwienskiego, pancernik Kniaź Suworow, wszedł na mieliznę. Pancernik Sisoj Wieliki stracił kotwicę i łańcuch. Jeszcze tego samego dnia niszczycielowi Bystrej udało się staranować jeden z pancerników, mianowicie Oslabia, i tenże niszczyciel musiał wrócić do portu w celu naprawy. Mimo tych drobnych problemów eskadra ostatecznie wydostała się z Bałtyku i podążyła wzdłuż duńskiego wybrzeża. Sprawy przyjęły jeszcze bardziej interesujący obrót, gdy spanikowani marynarze zaczęli być przeświadczeni, że wszyscy są już skazani na zagładę, bowiem japońska marynarka wojenna przygotowała na ich zasadzkę, gdy tylko dotrą na Morze Północne. Okej, mieli tylko częściowo rację. Teraz, żeby być uczciwym, muszę powiedzieć, że to nie było takie niedorzeczne, aby uwierzyć, że Japończycy na nich już czekają. Wiadomo było, że Wielka Brytania budowała wtedy okręty wojenne dla cesarskiej Japonii. Nikt nie sądził, aby cała japońska flota bojowa mogła teleportować się przez pół świata, aby z nimi walczyć, ale żeby wysłać załogi na nowo budowane w Anglii torpedowce, to już byłoby ewentualnie możliwe.
Wszystkie te niezwykle alarmujące wieści były wysyłane przez siatkę rosyjskich szpiegów zorganizowaną przez Arkadego Michajłowicza Gartinga. Otrzymał on od cara sporą kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy rubli, aby zapewnić bezpieczeństwo całej armadzie dowodzonej przez Rożestwienskiego. Aby uzasadnić tezę, że te pieniądze były właściwie zainwestowane, Garting zasypywał Sankt Petersburg licznymi doniesieniami o konspiracyjnych przygotowaniach Japończyków. W myśl zasady im gorzej, tym lepiej. Nawiasem mówiąc, bardzo podobne działania widzimy cały czas, nawet ostatnio jakby bardziej. Tymczasem nadal trwał pokaz profesjonalizmu rosyjskich marynarzy. Podczas przeładowywania zapasów węgla uszkodzone zostały trzy duńskie statki węglowe, które zostały zakontraktowane w celu ich uzupełnienia. Po licznych kolizjach Rożestwienski został zmuszony do otwarcia ognia do jednego ze swoich własnych okrętów, mianowicie do lodołamacza Jeremak. Po tym jak odmówił on podążania za sygnałami admirała. W końcu wspomniany lodołamacz został wysłany z powrotem do domu. Wkrótce też zaczęły nasilać się pogłoski o nieuniknionym skrytym ataku japońskich sił morskich na drugą eskadrę Pacyfiku. Rożestwienski więc wydał rozkaz, że żadna jednostka pływająca nie może się znaleźć wewnątrz szyku eskadry. Wkrótce miało się okazać, że to nie było najlepsze rozwiązanie problemu. Bowiem już niebawem jakiś nieznany obiekt pływający zaczął zbliżać się do eskadry i natychmiast spanikowane załogi zaczęły go strzeliwać. Jednak wkrótce okazało się, że był to zwykły statek rybacki i niepotrzebnie tracono amunicję. Przedmiotowy statek w rzeczywistości niósł wiadomość od cara. Car awansował Rożestwienskiego na wiceadmirała, a jedyną rzeczą, która uratowała załogę rybacką, był fakt, że celność prowadzenia ognia była żenująca. Na pewno nie pomógł w tym przypadku fakt, że podczas tego incydentu statek remontowy Kamczatka przesłał alarmującą wiadomość radiową, że został zaatakowany przez osiem japońskich torpedowców i to ze wszystkich kierunków naraz. Od tego czasu Kamczatka stała się ulubieńcem wszystkich, gdy tymczasem eskadra płynęła dalej.
W końcu przedostała się na Morze Północne i wzrosły nadzieje, że sytuacja ulegnie poprawie. Potem nastąpił incydent z Dogger Bank. Otóż w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego października eskadra natknęła się na brytyjską flotę trawlerów rybackich wypływającą z Kingston upon Hull. Oczywiście tę wolną, poruszającą się, dobrze oświetloną flotyllę statków rybackich z ich śmiertelnie niebezpiecznymi sieciami bardzo łatwo było pomylić z szybkimi torpedowcami i zgodnie z oczekiwaniami flota rosyjska w panice otworzyła gwałtowny ogień. Powstał absolutny chaos. Pociski zaczęły padać na Bogu ducha winnych rybaków, a rosyjskie okręty zaczęły donosić, że zostały trafione torpedami. Nawet rosyjscy marynarze rzucili się po kamizelki ratunkowe i przygotowywali się do wskoczenia do Morza Północnego, myśląc, że ich okręt tonie. Na pancerniku Borodino zaś doszło do bijatyki z powodu plotki o próbie abordażu przeprowadzonego na jednostkę przez Japończyków. Spowodowało to jeszcze większą panikę, ale przynajmniej tym razem Rosjanom udało się przynajmniej w coś trafić. Przez dwadzieścia minut okręty rosyjskie strzelały do rybaków, którzy mając sieci za burtą nie mogli ani manewrować, ani uciekać. Jeden z nich, Crane, został zatopiony, a kilka innych uszkodzono. Zginęło dwóch rybaków, kilkoro zostało rannych, a jedna osoba zmarła wskutek odniesionych ran w szpitalu. Rosjanom udało się nawet trafić w swoje własne krążowniki Aurora i Dmitrij Donskoj, zabijając marynarza i kapelana na pokładzie Aurory. Jedyną osobą, która jak się wydaje zdawała sobie sprawę z tego, że nie walczyli z Japończykami, był wiceadmirał Rożestwienski. I ostatecznie udało mu się przekonać swoją flotę, aby przestała atakować brytyjskie łodzie rybackie. Ale to wszystko było niczym w porównaniu z tym, co dopiero później nastąpiło. Jak zapewne się domyślacie, rząd brytyjski i opinia publiczna nie przyjęła życzliwie faktu, że rosyjska marynarka wojenna zaatakowała brytyjską flotę rybacką. Trudno było uwierzyć, że incydent był przypadkowy, a jeden z brytyjskich serwisów informacyjnych nawet napisał: Jest prawie nie do pomyślenia, aby ktokolwiek nazywający się marynarzem, jakkolwiek by się nie bał, mógł spędzić dwadzieścia minut bombardując flotę łodzi rybackich, nie odkrywając prawdziwej natury tego, do czego strzela.
Zjednoczone Królestwo i Rosja znalazły się na skraju wojny, zaś brytyjską Home Fleet postawiono w stan gotowości i zaczęto szykować do ataku na drugą eskadrę. Na szczęście dla Rosjan nigdy nie musieli się zmierzyć z Royal Navy, ponieważ ostatecznie do głosu doszły trochę chłodniejsze głowy. Chociaż Lord Beresford z Royal Navy zaproponował, że spokojnie rozgromi całą rosyjską eskadrę, angażując w walkę tylko cztery swoje pancerniki, po to, aby walka odbyła się na dżentelmeńskich zasadach. Biorąc pod uwagę zaprezentowaną w incydencie z rybakami skuteczność ognia rosyjskiej eskadry. Resztę swych jednostek Lord Beresford proponował trzymać w rezerwie na wypadek, gdyby jakimś dziwnym trafem którykolwiek z jego okrętów został rzeczywiście trafiony. Dżentelmeńska propozycja lorda Beresforda nie uzyskała akceptacji admiralicji Royal Navy, więc nie wiemy, jakim wynikiem mógłby zakończyć się taki pojedynek. W Rosji do wyjaśnienia całego zdarzenia została powołana komisja śledcza i w końcu Rożestwienski został oczyszczony ze wszystkich zarzutów, ponieważ komisja uznała, że rosyjski admirał zrobił wszystko, co w jego mocy, aby powstrzymać jego okręty przed ostrzelaniem cywilnych celów. Jednocześnie rosyjski rząd dobrowolnie wypłacił rekompensatę w wysokości sześćdziesięciu sześciu tysięcy funtów poszkodowanym rybakom i ich rodzinom. Bezpośrednie następstwa były rzeczywiście koszmarem dyplomatycznym dla rosyjskiego rządu. Niemniej jednak eskadra płynęła dalej. Przepraszam. Tak? Halo? O, mamusia. No, jak to na lotnisku? No, ale tu zaraza i... Aha, no tak. No tak. Na jak długo? Tydzień. Nie, nie, no pewnie cieszę się. No dobrze, to już jadę. No, no na razie, no pa. Ehm, to na razie tyle. Ciąg dalszy nastąpi już za tydzień. Do zobaczenia i usłyszenia.